Witam was, mordeczki, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku powiem o moim baniaczku 25 litrów. Mieszkają tu krewetki oraz kiryski albinosy. Tak, zapytacie, czemu kiryski albinosy, one są za małe na taki litraż. Iż one są jeszcze mega malutkie, te albinoski, a więc ja po prostu tu chcę je tu na razie, żeby one sobie dorosły i wsadzę je do większego zbiornika, nie? One tu na razie są tymczasowo, to jest taki przelotny, potem trafią do swojego normalnego domku, patrzcie. Zrobiłem kilkusekundowy film też o tych albinoskach. Tutaj jeden. Mam samce i samice, ale mega ładne są. I tak. No i o co chodzi z tym zbiornikiem? Najpierw to było normalne akwarium dla moich rybek. To było moje pierwsze akwarium tak naprawdę. Dostałem je na urodziny. No i tak. Jak się to akwarium sprawuje? Jest mega. Naprawdę mega jest. I tak. I co ja tu mam? Jak już mówiłem, dwa kiryski albinoski. Również dwie krewetki czerwone. Sorry, teraz wam nie powiem, bo nie wiem, jak się dokładnie nazywają, nie? Nie Red 4, jakaś tam red odmiana. I filtrujące takie dziady. One są bardziej aktywne nocą u mnie niż w dzień. I tak. Ja tu mam 8 żywych roślin. Jeden taki kamień. W tym akwarium za niedługo będzie chyba rak. Tak, mini rak można, tylko nie wiem, jak on się dokładnie nazywa. Też. Nie jestem taki doświadczony. Ale bodajże, bo mam wolne akwarium też, już wam mówię gdzie, mam też wolne akwarium w garażu i jakbym je sobie wyniósł, to bym mógł po prostu tam dać raka, jakieś tam rośliny. Ogółem raki to skały lubią, nie? I teraz tak, kiryski do mnie przyjechały wczoraj, ten jest najbardziej ruchliwy, tak naprawdę. Chyba się stąd chce wydostać, no wydostanie się. Za niedługo będzie czyszczone akwarium, to wydostanie się. Ten już też się chce wydostać, widzę. No, wiecie, ja nie chcę ich torturować ani nic, ale jakby, no nie chcę, żeby też zostały zjedzone, nie? I napiszcie mi w komentarzach, czy już je mogę przełożyć, czy nie. I tak. Mój drugi zbiornik to jest zbiornik 72 litry. Teraz go nie będę pokazywał, będzie o tym też odcinek, a więc wiecie. I teraz tak. No się ja z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Cześć.